Dzień dobry. Dziś opowiem Wam o samochodzie marki D S. Pewnie niewielu jeszcze kojarzy, że taka marka istnieje. Rzeczywiście to młoda marka licząca około dziesięciu lat dopiero, wywodząca się z Citroena. Ja już kiedyś pokazywałem jeden z modeli D S-ów, a dzisiaj mamy D S cztery. Przypomnę, że w tej chwili D S produkuje cztery modele, przynajmniej te, które są dostępne na rynku europejskim. Najmniejszy z nich to D S trzy, później jest czwórka, później jest siódemka i największy z nich to D S dziewięć limuzyna. Te trzy wcześniejsze to samochody typu crossover i S U V. Czwórka jest autem klasy kompakt segmentu C, bo długość jej nadwozia to cztery metry czterdzieści centymetrów, rozstaw osi dwa metry sześćdziesiąt siedem centymetrów. I to, mówię tutaj o rozstawie osi, troszeczkę za mało, bo jak się za chwilę przekonacie, z tyłu miejsca nie jest aż tak bardzo dużo. No niemniej jednak auto klasy kompakt, yy, o, o tych wymiarach takich typowych dla, dla tego segmentu, yy, auto, podobnie jak i pozostałe modele D S, aspirujące do grupy premium, bo marka D S stąd się wzięła w Citroenie, że chciano stworzyć taką submarkę właśnie produkując czy konstruując samochody o trochę lepszym wyposażeniu, ciekawszym designie, no jednym słowem właśnie będące taką namiastką auta luksusowego, przynajmniej w tych mniejszych segmentach, niższych, a odpowiednio oczywiście w związku z tym droższe. Ja przyznam szczerze, kiedy D S pojawił się na rynku, niespecjalnie za tą marką przepadałem, głównie ze względu na wygląd, ponieważ design detali w tych modelach niespecjalnie mi się podobał. I muszę przyznać, że to było dosyć długo, aż do momentu, kiedy właśnie zobaczyłem tę najnowszą czwórkę i nagle okazało się, że te wszystkie detaliki, te ostre linie, to wszystko, co jest jakby wyrazem stylistyki współczesnej właśnie samochodów marki D S, zaczęło mi się podobać. Skończyli styliści projektujący D S-y z takimi błyskotkami, jakimiś chromami na każdym kroku. Tutaj jest już znacznie spokojniej, aczkolwiek, no jak widzicie, auto jest Niebanalne, jeśli chodzi o wygląd. Sporo jest takich dodatków, ale nie są już to takie dodatki krzykliwe, barokowe. W związku z tym D S, jeśli jak go zobaczyłem na początku, od razu przypadł mi do gustu. Jeszcze więcej dobrego o tym samochodzie mogę powiedzieć po jazdach, bo odbyłem już ponad tysiąc kilometrów tym samochodem w różnych warunkach. I proszę mi wierzyć, że jest to naprawdę auto, jeśli chodzi o komfort prowadzenia, klasy premium. No przede wszystkim zawieszenie. Tu jest wersja najbogatsza, Opera, ona ma troszkę udoskonalone zawieszenie w porównaniu z tymi wersjami najtańszymi, ale rzeczywiście jest to stary, porządny Citroen, który po nierównościach drogi po prostu płynie. Nie ma tu żadnej pneumatyki, natomiast to, co zastosowano w podwoziu tego samochodu, no sprawdza się znakomicie, bo podróżuje się w środku bardzo komfortowo, bez wstrząsów, bez mm, jakichś takich zgrzytów, które są typowe dla aut, no w końcu niedużych, a jeżdżących po naszych drogach. Napędy. W tej wersji jest najbogatszy, najmocniejszy napęd, mianowicie hybryda typu plug-in, czyli z możliwością doładowania z zewnątrz. Moc tego zestawu, to znaczy silnika benzynowego jeden sześć i jednostki elektrycznej, to dwieście dwadzieścia pięć koni. Ja przypomnę tylko, że ten sam zestaw hybrydowy spotkamy także w Oplach i w Citroenach. Wiadomo, że marka D S, podobnie jak te pozostałe marki, należą do grupy Stellantis i tymi napędami obdzielane są właśnie różne modele należące do tej grupy. A zatem to jest najmocniejsza wersja dwieście dwadzieścia pięć koni. Natomiast są jeszcze normalny silnik benzynowy PureTech jeden dwa o mocy sto trzydzieści koni, to jest jednostka turbodoładowana trzycylindrowa i co ciekawe jest także w tym modelu dostępny półtora litrowy diesel, także o mocy stu trzydziestu koni. E, oczywiście no, te dwieście dwadzieścia pięć koni w tej hybrydzie czuje się, kiedy się jeździ. Prędkość maksymalna tej wersji to dwieście trzydzieści kilometrów na godzinę. Przyspieszenie do setki, y, niespełna osiem sekund. Do tego y, możliwość wyboru trybu jazdy, jest sport, y, jest elektryk, jest hybrid, y, jest także komfort, a zatem można sobie dopasowywać y, do tego, jakie ma się upodobania i w jakich warunkach się y, podróżuje. Y, rzeczywiście no, hybryda jest najmocniejsza, najdynamiczniejsza, ale no, co tu dużo <laughs> mówić, także najdroższa, więc jeśli zastanawialibyście się nad wyborem D S A czwórki, no to trzeba brać pod uwagę to, że ta hybryda wprawdzie oferuje bardzo dużo, jeśli chodzi o napęd, ale niestety jest o kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt tysięcy droższa od tych wersji z typowymi silnikami benzynowymi.
D S to nie tylko oryginalna, ciekawa, jeśli chodzi o detale, sylwetka, ale także bardzo interesujący, zaprojektowany samochód w środku. Czwórka jest tego dobrym przykładem. Włączę napęd z tego względu, żeby się tu pojawiły wszystkie funkcje, które są dostępne w tym modelu. No przede wszystkim deska rozdzielcza, która to nie jest skóra, to imituje jedynie skórę, niemniej jednak ten plastik jest bardzo przyjemny, przede wszystkim matowy, a zatem nie odbija się wtedy, kiedy jedziemy na przykład pod światło. Tego piano blacku też nie jest za dużo, w związku z tym nie ma tu specjalnie co się brudzić. Sylwetkę można sobie dopasować idealnie, bo jest regulowana pozycja fotela kierowcy. Kierownica leży bardzo dobrze w dłoniach. Miałbym trochę zastrzeżeń tutaj do zegarów przed kierowcą, ale tak już teraz pewnie będzie, kiedy już o, o analogu możemy kompletnie zapomnieć. Te nowe wyświetlacze po prostu takie są, a nie inne i to trzeba po prostu zaakceptować. Bardzo dobre wykończenie, bardzo dobre materiały, ale co ciekawe także bardzo solidny montaż, nie ma tu żadnych trzasków, skrzypów. Ten samochodem się po prostu bardzo przyjemnie i komfortowo jeździ. Jak oczywiście przystało na markę premium, są tu dostępne wszystkie systemy, praktycznie wszystkie systemy, które mają pomagać kierowcy w bezpiecznym i komfortowym prowadzeniu. Jest system ten, który pilnuje, żebyśmy się utrzymywali na pasie ruchu, jest system ostrzegający przed pojazdami w martwym polu, jest także City Brake sygnalizujący to, że się zbliżamy niebezpiecznie do pojazdu poprzedzającego i jeżeli nie zahamujemy w odpowiednim momencie, no to auto samo wykona manewr zwalniania. Jest także, co już pewnie mówiłem, w niektórych samochodach właśnie należących do grupy Stellantis, mianowicie jest noktowizor, który pokazuje, jeżeli wieczorem jedziemy, są kiepskie warunki widoczności, pokazuje, że gdzieś tam w pobliżu możemy napotkać albo pieszego, albo rowerzystę. Bardzo dobre rozwiązanie, to jest jeszcze ciągle nowość, no ale ponieważ D S cztery jest klasyfikowany do grupy premium, więc także to znalazło się w jego wyposażeniu. Korzystając z tego, że dzisiaj kręcimy w takich, a nie innych warunkach pogodowych, chciałbym tylko wszystkim zmotoryzowanym przypomnieć, że jest zima, jest błoto na drodze, a zatem pamiętajmy o tym, aby jeździć wyraźnie, czyli mieć widoczne wszystkie światła, oczyszczone czujniki, bo to zwiększa nasze bezpieczeństwo w tych bardzo trudnych warunkach drogowych, które pewnie jeszcze się przez przynajmniej kilka tygodni tegorocznej zimy będą utrzymywały. W tym mototoya to wszystko, my się spotykamy za tydzień. Do zobaczenia.